Siema, tutaj Fhancuz. Jeśli tego typu, filmy wam się podobają, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie jakiś fajny komentarz.
tego typu
No i lecimy z filmem. Nara.
One look, the heat is rising, and I've been cold for so long. One touch and we're igniting, setting fire to it all. You know these flames ain't going out.
Ogarniesz mi na następną E P Super V I P a za to, tak?
Tak.
Fhancuz to ziomal.
You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think I wanna stop it now. Baby, I know it's gonna burn it down. Burn it down.
Ja nie skoczę, bo się boję.
Ale ciota.
Amen miał do wyboru skoczyć na mnie albo na kurwa...
Tak na
Co? Co? No już! A, wyjebałem się, zapomniałem, że pereł nie można cykać. Wszystko przez brata, no!
Dobra, okazało się, że limit był tych.
Kurwa, spadłem.
Kurwa, ja też.
Nie, no, postawiłem wodę jak chuj! Widzowie, kurwa.
Tak o, tak zrobiłem, o tak Watera zrobiłeś, o tak o.
Mogłem wybrać dowolną kurwa kratkę obsa na tym terenie, wybrałem akurat tą. Ja pierdolę.
Dobra. Jedno.
Nie, nie rzucaj.
Dawaj drugie.
Nie rzucaj!
Drugie.
Czekaj.
Zbieraj, zbieraj, zbieraj.
No, no.
Trzecie.
Zdechniesz.
Nie musisz się bać, bo rozprawią się z wrogiem. Pedofilu baczność, my wiemy o tobie.
On się nie wypierdala, co jest?
Nie macie psychy dać jeszcze jednego kowadła tam z góry.
Ja nie mam.
Nie masz psychy. Ale tak wyżej.
Zostaw. No debile! A mówiłem nie z kowadło.
Ale debile. Ej, tu jest ktoś, kto sy... On chyba seta nie chce mieć.
Skapuj się to chyba nie. <laughs> Dobra, już, już. Pójdzie.
Nie no, jeszcze buty. O kurwa!
Kamer. Nie ma ubranie dobrze doprasowane. Wyprasowane. Idea, idealnie. Alien. Palę.
Wyjebał się.
Kurwa, ale go knokłem chujowo, ja pierdolę.
Wiecie, że jestem sama na dole, oni do mnie biegną?
Rzuciłem. Wyjebał się.
Ej, ej, no patrz, i śmieć.
Jebany
No kurwa śmieciu, no.
Zabiłem. Co się dzieje?
No czemu masz takiego farta, no?
Kichaj, kichaj!
Ej, dosują! Dosują moje proxy. Słychać mnie normalnie?
O, dole, pierdzielony.
Tak, normalnie.
Leć się
To czemu mam laga?
Bo nie ogarniasz.
Plecy, plecy ktoś ma.
Zabili, ja padłem czy żyję?
Nie wiemy. Pa.
Don't think I wanna stop me now. Baby, your love is gonna burn it down. Burn it down.
Nie no, to się pod tym, pod tym się sandstone'a skopie, wiesz?
Ej, co tu robisz, Franek?
O, tu jest.
Co? Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Ale ty nikt ci tu nie potrzebował, kurwa. To jest...
Aha, teraz do niego się odzywasz.
Teraz-
Teraz go nie potrzebujesz, tak?
Jesteś miły.
No.
Zostawcie.
Tak, a jak ja go potrzebuję, to on kurwa nie ma.
Więc Felix chce skopać ją kratkę. Wyjebał się.
Dobra, dawaj Loczek.
Nie ma.
Zakoplujemy! Zakoplujemy go, idolek. Jest!
O, wyszedł.
Zabiłem Cwela. To jest co?
Muruj geja!
A, ty gnoju jebany, szmato, moja szóstka. On się nie może spalić. Bania mu jebła.
Cztery lawy kurwa muruję całą.
Zabiłem.
Masz szóstkę?
Nice.
Nie mam. Mam złoto, cały ekwipunek.
Pierdolę.
Kurwa.
To...
No bo wiem, zbejtuję sobie dziesięciu typa, żeby się do mnie wkopali.
Incognito zbagowane.
Co jest grane?
Zamuruję schody.
Nie ma takiego.
Nie chciałem sobie zbejtować.
Zamurowane schody mamy wszyscy.
Co mamy?
Zamurowane schody.
Nie wiem, dropnąłem banie przez przypadek i jej podnieść nie mogę.
Ej, wszyscy goty, których nie ma, tepajcie się do mnie, bo ja czekam cały czas na Drenek.
Chłop, co się...
Dobra, bijesz.
Polizał! Zabiłem,
Zabiłem, zabiłem.
Wyjebał się.
Dzięki.
Ale dominacja.